Drodzy Vintage Lovers, znajdujemy się na obiecanej, tak jak widzicie Państwo, pierwszej po latach wystawie modelarskiej w Nowych Skalmierzycach. Jest mi bardzo niezmiernie miło, dlaczego? Ponieważ wyodrębnili i tu zaznaczyli, że będę, czyli tu wystawa kolekcji zegarków. Czyli jest to zrobiony ukłon w naszą stronę. Jest to docenienie. Idziemy teraz do mojego przyjaciela Macieja, który więcej słów powie o swojej kolekcji, jaką jest niewątpliwie zbieranie, kolekcjonowanie tablic rejestracyjnych. Ale o tym więcej powie mi tu przyjaciel. Proszę bardzo, oddaję głos Maciejowi.
No to cóż, mamy tutaj 237 tablic rejestracyjnych ze wszystkich 51 amerykańskich stanów. Kilka ciekawostek. Najstarsza tablica, 1918 rok, Oregon.
Ja pozwolę sobie tutaj pokazać. O, Oregon 1918.
18. Kolejna ciekawostka to jest tablica amerykańska, ale występująca w zachodniej części Oceanii, dokładnie w Mikronezji, a jeszcze dokładniej w Marianach Północnych. Co ma wspólnego Oceania ze Stanami? Ano to, że akurat Mariany Północne są terytorium zależnym Stanów Zjednoczonych. Także to też ciekawostka.
To jedna z wielu.
Jedna z wielu.
Odkładamy.
Tu łatwo odczytać motylek.
Motylek.
Czyli tablica rejestracyjna personalizowana, tak jak u nas w Polsce możemy sobie napisać to, co chcemy na tablicach rejestracyjnych, również w Stanach i tutaj mamy tablicę troszkę zniszczoną, natomiast no, niewątpliwie należała ona do któregoś z naszych rodaków. I co jeszcze? Możemy pokazać jeszcze tablicę z 73 roku. To jest tablica z inauguracji prezydenckiej Richarda Nixona. Co fajne, znajduje się tutaj oficjalny list z tamtejszego Wydziału Komunikacji i dowód rejestracyjny potwierdzający oryginalność tej tablicy. Czyli 73 Nixon. I jeszcze dla kontrastu mamy byki, czyli Chicago Bulls.
Tak jest. Michael Jordan, znany.
Michael Jordan, dokładnie. Tablica, generalnie historia jest taka, że Chicago Bulls po raz trzeci z rzędu w roku 93 zdobyło trzeci z rzędu tytuł mistrza NBA. No i wtedy sympatycy tej drużyny, kibice mogli sobie nabyć taką tablicę i przez okres bodajże jednego miesiąca mogli na tej tablicy sobie spokojnie jeździć.
Odkładam te eksponaty, ponieważ są to drogocenne i rzadkie tematy. I teraz Państwu, jeżeli oczywiście zechcecie spojrzeć, prosiłbym o zobrazowanie tych tablic, których jest naprawdę wiele. Jeszcze raz można tą liczbę przytoczyć?
237.
Około 237 tablic. Oczywiście za nami też jest wiele właśnie z elementami, z symbolami tutaj zwierzęcymi.
Od ilu lat już zbierasz?
14 miesięcy.
14 miesięcy, czyli jest to rok z kawałkiem.
Rok z kawałkiem dokładnie.
A od czego to się w ogóle zaczęło?
Generalnie zaczęło się od garażu. Od garażu, który chciałem w jakiś sposób przystroić. Na początku to miały być kalendarze typu pani Sabrina Fox czy też Samantha, ale z racji tego, że no mam małe dzieci i lepiej, żeby tego nie widziały, także poszłem w stronę amerykańskiej tablicy rejestracyjnej.
Rozumiem, czyli tak koncepcja zrodziła się w garażu po to, żeby przyzdobić ściany.
Dokładnie, żeby urozmaicić wnętrze garażu.
Rozumiem. I tak się rozrosła ta kolekcja.
Dokładnie tak.
Prywatnie z Maciejem się znamy, konwersujemy, bardzo często się spotykamy na takich wystawach i życzę sobie, Macieju, ze swojej strony jak najwięcej takich smaczków, tablic, które Cię niewątpliwie będą zadowolą. Ja wiem, że coraz mniej jest może takich, tak samo jak ja mam z zegarkami, że ja już 15 lat kolekcjonuję i tylko to, co tak naprawdę nas intryguje, wtedy jestem wówczas tym zadowolony, bo nie chcę mieć takich, co były nakłady potężne. Wiadomo, tak to jest w kolekcjonowaniu.
Teraz nie ma już wiz do Stanów Zjednoczonych, także zapraszam do Stanów. Ja pojadę po tablicę, tu jakieś okazje specjalnych zegarków, także dziękuję.
<laughs> Ja po zegarki. No, ja nie powiem, bo często podróżuję. Może nie są to na wyrost, można powiedzieć, rzucone obietnice. Może i nawet wybierzemy się do Ameryki.
Zapraszam.
Dziękuję pięknie. A teraz tutaj obok przechodzimy. Tu jest nasze takie stoisko odnośnie stricte zegarków. Mamy różne katalogi, począwszy od Patka, czy mamy też i dokumentację, co po niektórych zegarków z różnych skór, czy tilapia, czy żaba, czy jaszczurka, czy wąż, czy krokodyl, przeróżnych marek, z różnych kruszców, od stali, po pozłacane, czy w złocie. Tu są chociażby w złocie zegarki, bardzo sporo takich szwajcarskich znanych marek. Czy to jest IWC Schaffhausen, czy Jägery, czy Schaffhausen z lat 50. Ekspozytor wygrany na licytacji młotkowej w Stanach Zjednoczonych. Przyjaciel dla mnie wygrał tą licytację. Osiągnęła wówczas $350, nie będę kłamał. I wówczas mi sprawiłem sobie taką przyjemność, jaką jest właśnie ten ekspozytor z lat 50. Są tu moje Longiny, znane piekielniki, Jäger z pełną dokumentacją na płaszczce. Mamy też tu książeczkę, w której za chwilkę odszukam. Mam wiele tu egzemplarzy, które są w posiadaniu moim. Jest to impreza na 102, dlatego też pozwoliłem sobie zabrać dzisiaj równo 102 egzemplarze.
A żeby nie być gołosłownym, mamy tu w mojej książce, w katalogu dokładnie Longina z 1948 roku. Jest to ten model w złocie, 14-karatowym złocie. Proszę bardzo, z 1948 roku. Wówczas wiadomo w tamtych czasach, ile kosztował ten zegarek w różnych stanach. Bardzo mądra książka. Bardzo często jej sobie używam, ponieważ różny przekrój różnych marek. Kompendium wiedzy w pigułce. Mamy też i plakat z Mirosławem Hermaszewskim, z którym miałem właśnie przyjemność konwersowania w Łodzi na Is All About Watches. Mamy tu różne modele autek, zegarków. Jest tu też kolekcja mojego przyjaciela Grzegorza, mini alkohole. A dlaczego wspomniałem i powiedziałem o tych autkach? Bo one generalnie coś symbolizują, po coś są. Ponieważ 18-19 lipca organizujemy w Gołuchowie zlot pojazdów zabytkowych, ale już powoli tego się przygotowujemy. Jesteśmy na razie w Nowych Skalmierzycach. Tak to wygląda w skrócie. Sporo jest sporo zainteresowania, sporo ludzi dopytuje się o wszelakie marki. Tak jak chociażby pan, który teraz obserwuje, na pewno pan w swoich czasach pamięta Atlantika, Demwanę, Doksę. <laughs> Ale no, każdy interesuje się czymś innym, dlatego są takie wystawy organizowane odnośnie chociażby kolekcjonowania. Tak więc zachęcam wszystkich do odwiedzin takich właśnie miejsc, jakie są nasze wystawy i oczywiście naszego zlotu, na którym więcej się dowiecie na naszym drugim fanpage'u, który nazywa się i jest to Gołuchowski Zlot Pojazdów Zabytkowych. Powtarzam, 18-19 lipca 2020 roku będzie się działo. Mamy wiele pomysłów, które mamy nadzieję, że uda nam się zrealizować. Miłego i do zobaczenia.